Niechaj posłuchają wszystkie kociewiaki, gdyż wszystkie dziewczyny.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Jeśli się nie mylę, czwarty rok z rzędu spotykamy się na Pelplińskim Placu Niwea przy ulicy Kopernika w Pelplinie, aby wspólnie w poniedziałek wielkanocny spotkać się i w naszej samorządowej wspólnocie celebrować drugi dzień świąt. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego na końcówkę tych świąt wielkanocnych.
Bardzo cieszę się, że tak licznie Państwo skorzystali z naszego zaproszenia. Jest zabawa, jest woda, jest zajączek, a więc wszystkie elementy, które powinny towarzyszyć świętu Wielkiej Nocy. Miejmy nadzieję, że ta atmosfera będzie nam towarzyszyć nie tylko w te święta, ale przez kolejne tygodnie i razem pełni nowej nadziei, wiary w lepsze jutro wejdziemy w to wiosenne przesilenie. Do zobaczenia na kolejnych takich spotkaniach w przyszłym roku.